Do Konopisk zawsze. O.
No i spotkać się z Dziećmiem Soczkiem.
Odwiedził nas dzisiaj Marek Przybylik i pan Stefan Szczepłek. Jest to spotkanie z okazji promocji książek, które ci panowie wydali. Pan Marek wywodzi się akurat z Konopisk, mieszkał tutaj dosyć długo, później przeprowadził się do Warszawy, został tam dziennikarzem. W chwili obecnej gościnnie występuje w programie Szkło Kontaktowe.
Jego rodzice tutaj byli, ojciec był dyrektorem szkoły, byli nauczycielami, mieszkał tutaj. No i że tak powiem, trochę wilka do lasu ciągnie i te, te, te konopiska mu się zawsze jakoś tam mile kojarzą. Nie wstydzi się konopisk, zawsze pozytywnie się na ten temat wyraża. No i dzisiaj będzie taki dzień wspomnień, że tak powiem.
Urodziłem się przy lampie naftowej. Pani Andersowa mieszkała w Białym Domu. Przeżyłem tutaj wiele, nie może Stefan uwierzyć, że grałem w orkiestrze. A wcześniej żeśmy się nieźle bawili, Krysiu, prawda? Graliśmy na mandolinach, ja na kontrabasie, Tadek na perkusji, Krysia śpiewała w chórze.
Natomiast Stefan Szczepłek jest to znamienity dziennikarz sportowy. Często można przeczytać jego felietony w Przeglądzie Sportowym albo w Rzeczpospolitej. Uczestnik wielu mistrzostw świata, imprez.
Przywiozłem tutaj, wiedząc, że się spotkam z Państwem, przywiozłem coś, co z mojego punktu widzenia jest jedną z najcenniejszych pamiątek w historii polskiego sportu i ja to za chwilę dam Państwu do ręki. Przed meczem na Wembley, jak Deyna wymieniał się jako kapitan z kapitanem Anglików, mistrzem świata Martinem Petersem, wręczył mu proporzec P Z P N-u, a od niego dostał nie proporzec, tylko plakietę, którą Anglicy jeszcze chyba nadal wręczają. I tam jest napisane World Cup, Wembley, siedemnasty dziesiąty tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok.
Polska zatrzymała Anglię. Anglicy nie dostali się na Mistrzostwa Świata, Polacy wygrali grupę i Polacy grali w Mistrzostwach Świata w siedemdziesiątym czwartym roku.
Jest rocznica meczu na Wembley. No mamy taką postać, która nazywa się pan Sączek, który tam, że tak powiem, tak jak pan Wałęsa, tak on przez płot przeskoczył na tym stadionie.
Skoczyłem normalnie na ten murek, ale w ogóle nic nie wiedząc, jaka to jest normalnie głębokość, on nie zdaje sobie sprawy. Tam było pięć metrów normalnie z tej wysokości na dół.
No i skoczyłem do tego tunelu, bo tylko mogłem się dostać na murawę z tego tunelu. No i udało mi się normalnie skoczyć na tę murawę i no jako chyba tam jeden cywil rzucić się na szyję i tu jest ten epizod, z tym Tomaszewskim go tam wyścisnąć. Ja tam stałem na tej murawie, oglądałem tych zawodników angielskich, jak oni schodzili. Głowy pospuszczane, normalnie niewiarygodnie. No ale to ich było zmartwienie, nasza radość.